Cześć, siemanko, z tej strony Hodowla Kuby. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś będzie film z gołębi ozdobnych, pocztowych, młodych. Pokażę Wam, co się dzieje, co się zmieniło. No bo się trochę pozmieniało, w szczególności u ozdobnych, bo były lekkie przeróbki w gołębniku. No to przechodzimy do filmu. Tutaj są jajka u szali, jak widać. Mamy też dwa młode czarne, o. Są. Kolejne to są dwa młode czerwone. Tutaj jeden jest na białych lotkach. O, jak widać. Tu są dwa młode groszki. Tu są młode po indygo dwa. Jeden jest pstry, drugi czysty groszek. Tu jest młody pstry, pokażę wam go. O, taki fajny. Jaśniutki na białych lotkach. O, ucieka już do celi. Tu mamy dwa młode świeżo wyklute u siwych. Samczyk broni ładnie. Tu są dwa młode krasy. Pstre, jak to mówi. Tu są dwa młode, jeden siwy, jeden pstry. O. I tutaj jeden ciemny młody. No i z tego gołębnika to tyle. Przechodzimy do gołębi ozdobnych. No, jestem już u gołębi ozdobnych. No to tak, z samego początku pokażę, co się zmieniło. To powstała nowa woliera, stara została rozebrana. Powstała nowa, taka duża. O, na wolierce siedzi młody orlik. Tu mają do siadania zrobione. Fajnie, bo jest lepsza do kąpieli, jak im daję. Kolejna zmiana to tutaj nie ma siodełek. Są ślady jeszcze po nich. Siodełka są tutaj przeniesione i przykręcone są na takie deseczki z palet. I nie tylko. Karmidełko jest tu na górze teraz. Tu był wcześniej ten blat, co ja mówię, tutaj był. I tutaj były półki. Miały dolęgnięcie się, ale no jest już dużo mniej gołębi ozdobnych, bo kiedyś to głównie bazowałem na ozdobnych, jak ktoś jeszcze pamięta stare filmy. Nie było też tych połowy praktycznie. Tutaj są zrobione też siodełka. Tutaj mają pojemniczek z grisem i tu mają do siadania taką zrobioną. Tam się mewki naniosły, na dole jest młody szali, przybliżę wam. O, szali jest tutaj, ponieważ jajka podłożyłem od pocztowych pod czarne brawimberki, bo brawimberków, orlików, garłaczy siodłatych nie lęgnę. Z tych, co tutaj są, to lęgnę tylko wywrotki, o, jak widać, i mewki. Od mewków jajka muszę podłożyć pod garłacze, albo nie, od wywrotków podłożę pod garłacze, bo na wywrotkach bardziej mi zależy jeszcze niż na mewkach.
Tutaj mamy jajko od mewków podłożone, bo drugie nie było zalężone. I tutaj u brawimberków są jaja po wywrotkach, stukły jedno, a drugie jest zalężone. Nie, na odwrót było. Orliki stukły mewków jajko, a u brawimberków nie było zalężone do wywrotków. Tutaj są brawimberki, widzę, ganiają się na jajka, to akurat coś im też podłożę. Od garłaczy muszę dzisiaj wyrzucić ich, co mają, a podłożyć od tych drugich. Naniosłem wywrotki, też ładnie. Samiczka siedzi, tu jest drugi młody siwy. I tutaj młody orlik. No to tutaj jak nie patrząc z tego gołębnika to tyle. No teraz przechodzę do młodych, powiem co u młodych słychać. Tutaj też się pojawią najprawdopodobniej nowe nabytki, jak dobrze pójdzie. Bo chciałbym nabyć. No, jeszcze na pewno chciałbym stąd sprzedać jedną parkę. To samczyk czarny brawimberek i czerwona samiczka. O, ten samczyk, co tu jest ten. I tą samiczkę. I zostanie wtedy para tylko ten czerwony samczyk i tamta czarna samiczka na mamki. I na pewno pojawią się rzeszowskie od takiego mojego kolegi. Jak dobrze pójdzie, to jeszcze garłacze górnośląskie. I jakieś bociany chciałbym też kupić. Najprawdopodobniej dolnośląskie lub kościaste, czy jakoś to się tam mówiło. Żeby były najważniejsze dla mnie, żeby białe były. No i stąd to tyle. To będą akurat trzy takie parki na mamki. Nad tymi garłaczami też rozważam, czy ich czasem nie sprzedam. Ale mogą być na mamki, bo one dobrze karmią młode. Z mewków to muszę dokupić jedną samicę. Tutaj jest para czarnej i siwej. Muszę najlepiej dokupić czerwoną samiczkę, chyba że coś lepszego uchowam tutaj po tych. To dam do tamtego samczyka, co mam, co później wam go pokażę, bo już pierwsze młode po tych mam uchowane. Są na sprzedaż ogólnie. Na Facebooku są wystawione, jeżeli ktoś widział. I na OLX-ie też mam wystawione gołębie. To wszystko, co są wystawione na sprzedaż, to młode. Za chwilę też będą młode orliki. Te kolejne. Gdybym nie zostawił, w sumie też zrobiłem głupotę wielką, bo zostawiłem te jajka im. I są młode teraz, a na orliki tak zbytnio chętnych nie ma, żeby kupić. No już jak się wykluły, to wiadomo, było szkoda. A naprawdę jakoś nigdy mi takie upierzenie nie wychodziło jak ten. Ten jest podziobany niestety na głowie, bo się wybierał na spacerki. Tu kiedyś go znalazłem tutaj w rogu, siedział. Tutaj u tych też wczoraj sprzątałem gołąbków.
I drugi tak samo się wybierał na spacerki, ale nie jest tak bardzo podziobany. Dobrze, to przechodzimy do dalszej części. Tylko zamknę gołębnik. Jesteśmy już u gołębi młodych. O, ile nawysypywały znowu. Szukają nie wiadomo czego i wysypują pszenicę. Tu są dwa młode nowe przyniesione, to czerwone dwa co tutaj siedzą. Gołąbki są już ogólnie po oblocie, więc wylot jest zamknięty, wychodzenie. Niektóre chyba jeszcze siedzą na dachu. Albo już, o, jest tam jeszcze samczyk, grucha. To wszystko młode samczyki już. Żadnych starych tu nie ma. Zobaczymy, ile przyjdzie z treningów. Tutaj też było wczoraj sprzątane, ale nie widać już zbytnio. Tutaj odkręciłem, co były takie przegródki, może pamiętacie, były takie przegródki tutaj. Wszystkie poodkręcałem, bo nie są potrzebne. I takie klapeczki były, to też je podkręcałem, żadne na nich nie siedziały ani nic. Siodełek jest wystarczająco, bo tutaj jest 60, tutaj jest około ponad 60 miejsca jak do siadania. A gołębi jest około 50. Dokładnej ilości nawet nie znam. Tych wszystkich tutaj co są, bo nie liczyłem. Muszę tak wziąć, kiedy je wszystkie policzyć. No to tak z gołębi to tyle. Więc nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i subika pod filmem. Zapraszam Was też na grupę na Facebooku. Starajmy się jak najbardziej powiększyć. I kto jest na tej grupie, niech wstawia jakieś posty czy coś, żeby ją uaktywnić i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.